No t-shirt ride. The weather is beautiful. Sunny day. Hot day. Finish my work. Come back home. Think about better days. Hey. Time to question our lifestyle. Look how we live. Smoking weed like it ain't no thing. So even kids wanna try now. They're locked down, make it went through. Nobody watches the clock and the evil man do. Ptaszki śpiewają. Bydlęta klękają. Kurwa, ale mam brzuch szyderski, ale wstyd. Muszę się wziąć za ciebie. Kurwa, chłopie, jak ty wyglądasz? Ja pierdolę, jaki mam brzuch, ale wstyd. Nie no, chłopie, kurwa. Weź zacznij biegać, kurwa, systematycznie, no przecież, kurwa. Wyglądasz jak jakiś śmieć, kurwa. Wyglądasz jak reszta, kurwa. Co ty, kurwa, sobie wyobrażasz? Wyglądając w ten sposób, kurwa. Jak śmiesz, kurwa, skurwysynu, wyglądać w ten sposób, kurwa. Ile razy obiecałeś, kurwa. Sobie, kurwa. I nie tylko, kurwa. Chłopie, kurwa. Ale ludzie to są oszuści jebani. Oszukują nawet samych siebie. I chuj. I im się udaje, kurwa. Naprawdę. Czasami jest ciężko. <clears throat> Kurwa, naprawdę. Ciągle piję kole. Siedzę, pole. Kurwa, jak mnie to wkurwia. Naprawdę. Tu jak jacyś, kurwa, kulturyści szli jebani, kurwa. Śmiali się ze mnie trochę. Ale chuj im w dupę.
Widać, że na siłownię chłopaczki kurwa chodzą. A może to były psy kurwa młode, to chuj im w dupę. Dobra, kończę, bo nie mam siły pedałować, kurwa. Wiatr mi wieje w twarz, kurwa ludzie. Muszę zmienić przerzutkę na lżejszą i zapierdalać, bo chce mi się jarać. Dobra, bez odbioru, jak zobaczę jakieś ciekawe obiekty na mieście, to włączę kurwa kamerę. A póki co bez odbioru. Nara kurwa. Przejeżdżam na czerwonym. Sunny day, summer sunny day, celebrate. The let me hear you say. Come on. Do you remember the nineties? This music. These times. Beautiful times. With no smartphones. With no internet, you know. With no all this bullshit. You know? Wszyscy się patrzą. Jakby zobaczyli ducha, ale fajna kurwa blondyna tam stała. Wow! Chłopie! Już sobie wyobrażam, co bym jej zrobił. Chyba bym się w jej cyckach utopił. Potem bym popił piwem i zapalił. Tak bym się z tobą, kochanie, zabawił. Szybko bym sprawił, żebyś krzyczała. Chciałabyś więcej, pragnąc mego ciała. Chronic weed is what I need. Jak tu pięknie. Miałem wyłączyć nagrywanie. Tu dziś spotkałem jeża. Już go nie ma oczywiście. Jest zajebiście. Pięknie zielono. Kurde, robi mi się gorąco. Naprawdę muszę wyłączyć. Co to było, kurwa? Skóra z... Skóra z, kurwa, ze szczupaka? Co oni tam, kurwa, mieli? Na tym balkonie. Tu takie ładne, duże drzewo. Cyk. Kiedyś widziałem tu kunę. Przed dwunastą w nocy. Szukała pewnie króliczków.
Biedne króliczki. A wstrętna kuna. Tutaj kawki. Kurwa, i co teraz? Zjedziecie mi może? Nie mam dzwonka. Thank you. La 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 la. Patrzcie, jaka fura fajna. Kozacka. Tu muszę trochę zwolnić i jedziemy. Zabijamy się. Wjeżdżamy pod koła. Pieprzony wiatr. Dobra, naprawdę już wyłączam tą kamerę, bo nie mam kurwa siły. Toyota Hilux, stara, śmieszna. Mała. Dobra, nara.